Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. No, po dosyć długiej przerwie na kanale, ale już wracam. Mam nadzieję, że teraz będziemy widzieć się bardziej regularnie. Od razu przedstawiam takiego pacjenta, który zgłosił się do mnie. Pacjent to jest mężczyzna lat czterdzieści osiem. Zgłosił się do mnie z bardzo prostym pytaniem. Za tydzień ma planowaną operację w jednym ze szpitali i chciał skonsultować, czy zakres planowanego leczenia operacyjnego u niego jest rozsądny i czy według mnie takie postępowanie, jakie ma zaproponowane wstępnie, jest wskazane według tego, co on odczuwa, jakie ma dolegliwości i co widać w tomografii komputerowej. Jest to bardzo rozsądne pytanie, dlatego że no, często jest tak, że nie ma zbyt dużo czasu, żeby te szczegóły wszystkie omówić na wizycie, chociaż oczywiście przed kwalifikacją do operacji powinien pacjent mieć wszystkie szczegóły omówione z lekarzem, który ma zamiar ten zabieg wykonać i powinien mieć wszystkie informacje na ten temat. Natomiast no, często jest tak, że jednak pacjenci chcieliby, wy byście chcieli więcej informacji niż lekarz ma czas wam przekazać, ma możliwości czasowe, organizacyjne wam przekazać. Więc pytanie przed zabiegiem, czy zakres leczenia planowanego jest rozsądny, jest jak najbardziej uzasadniony, dlatego że można zawsze po takiej konsultacji jeszcze z lekarzem przed samym zabiegiem omówić ten zakres leczenia i ewentualnie go delikatnie zmodyfikować, gdyby się okazało, że być może rozsądne byłoby delikatne zmienienie postępowania. Otóż pacjent właśnie, tak jak powiedziałem, zgłosił się do mnie z takim pytaniem. Planowany zabieg u tego pacjenta to jest operacja przegrody nosa, operacja małżowin nosowych i otwarcie zatok z usunięciem polipów. To jest taki pełen zakres leczenia operacyjnego. No i oczywiście w związku z tym, że zakres jest dosyć duży, pytanie do mnie było takie, czy to postępowanie jest rozsądne według tego, co tutaj pacjent wie i czuje. Tutaj nie mam całej, tom-, oczywiście obejrzałem całą tomografię, zbadałem pacjenta, zebrałem wywiad od niego. Natomiast tutaj kluczowe, takie cztery, cztery zdjęcia wybrałem z tej tomografii, którą pacjent mi przedstawił i te zdjęcia Wam pokażę i omówię na przykładzie tych zdjęć, jak, jak ja patrzę na właśnie taką sytuację, jak pacjent przedstawił mi. Pacjent ma czterdzieści osiem lat, ogólnie jest zdrowym mężczyzną, no oczywiście ma pewne dolegliwości nosowe. Głównie chodzi o to, że dosyć słabo oddycha, szczególnie lewą stroną nosa. I to był jego główny problem. Natomiast tomografia pokazała więcej ciekawostek różnych niż, niż, sama, niż same te dolegliwości by wskazywały. W związku z tym tutaj zakres leczenia zaplanowany przez chirurga, rynochirurga jest większy i pytanie też jest takie, czy wszystkie te zabiegi konieczne mają sens. Tak jak powiedziałem, pacjent był zakwalifikowany do zabiegu korekty przegrody nosa, zmniejszenia małżowin nosowych dolnych i otwarcie zatok szczękowych z usunięciem polipów. No i teraz kwestia po kolei. Na pierwszym skanie, który widzimy, no tutaj widać część chrzęstną przegrody nosa, widać kości nosowe i zatokę czołową praktycznie zdrową, delikatnie asymetryczną, ale zdrową. Tutaj część kostna w górnej części przegrody jest w porządku, delikatnie może wygięta część chrzęstna, ale właściwie na pierwszym skanie Widać, że zatoki czołowe i przednia część chrzęstna nosa i górna część kostna są w porządku. Na skanie drugim to co widzimy. Przesuwamy się dalej. Tu już widać pewne, pewne ciekawostki, które są widoczne. Widać podniebienie twarde, widać zatoki szczękowe obustronne. Przede wszystkim po pierwsze to, co możemy zobaczyć. Po obu stronach ujścia zatok szczękowych są drożne. Tu jest ujście zatoki szczękowej po stronie prawej, tu jest ujście zatoki szczękowej po stronie lewej, one są drożne i na tym etapie nie widać zmian zapalnych w zatokach. Obie, obie zatoki szczękowe są właściwie, można powiedzieć, zdrowe, są powietrzne, w pełni upowietrznione i otwarte ujścia. Tylna część zatok czołowych też jest tutaj drożna, nie, nie ma widać, nie widać stanu zapalnego czy polipów. No i zatoki sitowe też są zdrowe. Tutaj na tym skanie to, co już widać, dwie rzeczy, które są pewnymi ciekawostkami. Po pierwsze, tutaj zobaczcie po stronie prawej, po stronie lewej, widać te przestrzenie powietrzne. To jest ta przestrzeń powietrzna i ta przestrzeń powietrzna. Są to przestrzenie powietrzne małżowin nosowych środkowych, czyli tak zwana concha bullosa. To często jest opisywane w, w tomografiach, jeżeli odbieracie taki wynik od pacjenta. Widać tutaj, że małżowina puszkowa po stronie środkowa po stronie prawej jest bardzo duża, jest to powietrznienie głowy i trzonu i tutaj znaczna część powietrza zajmuje przestrzeni wewnętrznej małżowiny środkowej prawej. Natomiast po stronie lewej jest niewielkie upowietrznienie w samym trzonie tej małżowiny. Są to odmiany anatomiczne, ogólnie rzecz biorąc prawidłowe, które nie są patologią i nie wymagają leczenia operacyjnego, chyba że ta boczna ściana małżowiny puszkowej utrudnia drenaż zatoki szczękowej i uciska boczną ścianę nosa. W tym przypadku widać, że tutaj jakby no jest pewna przestrzeń zajęta przez tą małżowinę, natomiast generalnie no samego utrudnienia drenażu nie ma, dlatego że boczna ściana nie do, do, dociska wyrostka haczykowatego do bocznej ściany jamy nosa, w związku z tym tutaj nie ma blokady odpływu z tej strony zatok. Po stronie lewej tym bardziej to małe upowietrznienie trzonu nie ma żadnego wpływu na drenaż zatok, ani zatok czołowej, bo widać, że jest bardzo ładne ujście zatoki czołowej i, i pomimo tej puszki, tej małżowiny, która tutaj jest upowietrzniona w trzonie, nie ma blokady po stronie bocznej tego drenażu i zarówno, również też ze zatoki szczękowej lewej nie ma odpływu, nie ma blokady odpływu drenażu z tej strony. I to jest to a propos małżowin nosowych środkowych. I tutaj co też widać, tutaj no już widać część chrzęstną, część chrzęstna się skończyła, część kostna, tu jest fragment lemiesza od samego dołu i fragment blaszki pionowej. Na szczycie tych połączeń do dwukości już powstaje pewna listwa i pewien kolec, który tutaj przylega praktycznie do małżowin nosowych dolnych i o, oczywiście tutaj też to, to jest widoczne, obie małżowiny nosowe dolne są dosyć mocno powiększone i przerośnięte. Jest to związane no, pewnie z różnymi czynnikami, być może z alergią, być może z jakimś przewlekłym stanem, stanem, który tutaj widać u pacjenta, natomiast jest to ewidentnie kwestia taka, że tutaj skrzywienie przegrody jest widoczne. I kolejny skan trzeci, tutaj to, to, to też widać. Zatoka szczękowa po stronie lewej dalej jest prawidłowa, tu się nic z nią złego nie dzieje. Natomiast zatoka, zatoka szczękowa po stronie prawej jest zajęta częściowo. Tutaj dół zatoki szczękowej jest wypełniony e, zmianami takimi e, tkankowymi. Jest to zgrubienie błony śluzowej i w tym przypadku często jest tak, że radiolodzy opisują polipowate zmiany błony śluzowej. Moi drodzy, polipowate zmiany błony śluzowej to nie są to samo co polipy, dlatego że chociaż wyglądają bardzo podobnie, jest to zupełnie inna, inny, inna <laughs> para kaloszy. Polipy typowo laryngolog czy lekarz rynolog opowiada, mówi o polipach wtedy, kiedy są to zmiany przerastające błonę śluzową w, jam, w zatokach i one wychodzą przez naturalne ujście zatoki szczękowej do jamy nosa i one sobie wiszą jak sople lodu, wiszą sobie do światła jamy nosa. Wtedy mówimy o polipach. Natomiast jeżeli tutaj, tak jak widać, zatoka szczękowa lewa jest prawidłowa, zatoka szczękowa prawa jest też ogólnie prawidłowa, poza zmianami przyrostowymi w dnie. Jest to oczywiście przerośnięta błona śluzowa w stanie zapalnym, tak można ją określić, ale nie jest to polip, tylko zmiany polipowate przerosty. I oczywiście gdyby tutaj pacjent no, miał y, potrzebę i objawy związane z zatoką szczękową, takie jak bóle zatoki szczękowej, bóle policzka, problemy z widzeniem, byłyby to dużo bardzo zmiany polipowate, wtedy byłaby konieczność oczywiście operacji tego, tego rejonu. Natomiast w tym przypadku, jeżeli chodzi o drożność nosa, takie zmiany polipowate przerostowe błony śluzowej w zatoce szczękowej nie mają żadnego znaczenia. One nie dają blokady nosa. Mogą dawać nieco wydzieliny kataralnej i tutaj produkcję kataru pod tym względem mogą nieco zwiększać, aczkolwiek nie jest to na pewno rzecz pewna. I przy drożnym ujściu zatoki szczękowej i przy takich zmianach polipowatych można się zastanowić, czy to, czy to yy, taką zatokę operować. Zaraz do tego dojdziemy. Natomiast tutaj przegroda widać, że w tej części jest też delikatnie, delikatnie to właśnie wygina się na pograniczu kości lemiesza i blaszki pionowej kości sitowej. Zatoki sitowe są tutaj prawidłowe i sklepienie jamy nosowej również jest prawidłowe, szczyty oczodołów też są, też są prawidłowe. I w ostatnim schemacie to, co widać, tu już na końcu dosyć, dosyć mocno jest widoczne. Zatoki szczękowe w tylnej części obustronnie prawidłowe, nieco asymetryczne zdjęcie. Widać zatoki klinowe prawidłowe, upowietrznienie pewne w trzonie, w końcówce przegrody nosa i widać dosyć duże skrzywienie przegrody pod postacią właśnie tylnego kolca na pograniczu blaszki pionowej i lemiesza. I tutaj rzeczywiście znacząco lewa strona jamy nosa jest lewa jama nosa jest zwężona tym, tym przerostem i połączeniem kostnym, które blokuje tą część. Natomiast też widać kompensacyjnie przerośniętą małżowinę nosową dolną. Ona jest rzeczywiście duża, takiego kształtu trochę kwadratowego. To jest dosyć typowe przy przeroście małżowiny i tutaj lewa małżowina w tej tylnej, tylnym swoim aspekcie, w tylnej części jest również uciśnięta przez kolec przegrody i tu rzeczywiście tak to, tak to wygląda. Więc teraz widzicie po kolei wszystkie te, te obrazy. I teraz tak, pytanie, czy wszystkie trzy komponenty, operacja przegrody, operacja zatok i operacja małżowin nosowych ma sens? No, generalnie na podstawie tego obrazu można powiedzieć, zdecydowanie operacja przegrody ma sens, głównie to, co widać w tylnych obrazach, Ta blokada, częściowo zwężenie tylnej jamy nosa ma znaczenie, dlatego że tutaj pacjent rzeczywiście wyraźnie gorzej oddycha lewą stroną nosa, jest to stała, stała blokada, niezależna od pozycji ciała i on zdecydowanie będzie skorzysta na tym, jeżeli przegroda będzie wyprostowana, głównie w tym aspekcie kostnym, tylnym, bo przód przegrody jest dosyć prosty, więc tutaj jeżeli operacja przegrody miałaby być wykonana i miała być sensowna, powinna być w zakresie i przednim, i tylnym, żeby ten kolec właśnie kostny i ta listwa, która tutaj występuje, była odblokowana. Oczywiście małżowiny nosowe też powinny być zmniejszone, dlatego że taki kwadratowy obraz małżowiny przerostowej kwalifikuje się w pełni do tego, żeby tą małżowinę zmniejszyć, dlatego że jeżeli u pacjenta wykonamy korektę przegrody i sprowadzimy ją do linii pośrodkowej, czyli mniej więcej w tej płaszczyźnie ona będzie przebiegała, no oczywiście wtedy odblokujemy lewą dziurkę nosa, natomiast prawa dziurka będzie mocno zatkana przy tym, że ta małżowina po stronie, po stronie lewej jest bardzo duża, po stronie prawej jest bardzo duża i rzeczywiście tam przestrzeń będzie wypełniona teraz wyprostowaną przegrodą, więc również konieczne uważam, że jest u pacjenta i to też w przednim odcinku widać, że małżowiny są duże. Zobaczcie, nawet tutaj w tym odcinku środkowym też widać, że małżowina nosowa dolna prawa ma kształt taki, podko-, taki podkowiasty, kwadratowy trochę, to świadczy o jej przeroście. Natomiast kwestia tutaj zasadnicza jest taka, czy operować zatoki. I teraz tak, pacjent nie miał problemu z węchem, pacjent nie ma bólu twarzoczaszki, nie ma jakiegoś nasilonego kataru, ale u tego pacjenta, gdyby nie, gdyby nie, tak, nie te małżowiny puszkowe, tak naprawdę to bym się zastanawiał, czy w ogóle zatoki byłby sens tutaj i potrzeba operowania. Natomiast w związku z tym, że ta małżowina, szczególnie po prawej stronie, jest bardzo duża i ona rzeczywiście okupuje tą przestrzeń, tutaj rozsądne może wydawać się, żeby tą boczną część małżowiny środkowej znieść, żeby tą przestrzeń odblokować. I wtedy po pierwsze uzyskujemy większą drożność nosa, bo oddychanie prawą stroną będzie jeszcze lepsze, bo ten niewielki fragment małżowiny blokuje nam tą całą przestrzeń powietrzną do oddychania, a po drugie likwidujemy potencjalny ucisk na wyrostek haczykowaty, który może być wywarty w tej przestrzeni w przypadku infekcji, czy jakiegoś przeziębienia, czy, czy stanu zapalnego. E, oczywiście po stronie lewej uważam, że tutaj tego trzonu absolutnie otwierać nie trzeba, nie ma to żadnego znaczenia dla pacjenta, dla oddychania, dla drenażu z zatok, więc ja bym tej strony lewej nie ruszał. Także w pewnym sensie, jeżeli do operacji przegrody i do operacji małżowin nosowych dołączymy samą korektę, korektę zatok, to tutaj zdecydowanie byłoby warto po tej stronie wykonać minimalnie inwazyjną operację zatokową, czyli tak zwany F E S, czyli funkcjonalną endoskopową operację zatok. Na pewno nieduża operacja rozległa, otwarcie wszystkich zatok, bo to nie ma sensu. Natomiast ja bym się, myślę, że omówił z pacjentem na to, że poza korektą przegrody i małżowin nosowych dolnych, ja bym prawdopodobnie proponował otworzenie tej małżowiny nosowej środkowej w tej bocznej części z tą ścianą i prawdopodobnie otworzyłbym mimo wszystko obustronnie wyrostki haczykowate, tak żeby na pewno już w tej przestrzeni tutaj wyrostków nie było zalegania i tak naprawdę powodem operacji zatok nawet nie jest to, że są tylko przewody niedrożne, ale byłby ten stan zapalny, który widać w zatoce szczękowej tutaj na dole po stronie prawej i odblokowanie tej przestrzeni spowodowałoby tak naprawdę, że możemy spokojnie tutaj przede wszystkim po otwarciu wyrostków możemy znacznie lepiej podawać leki i dać, dać asum do tego, żeby tutaj leki dotarły w odpowiednich ilościach i nawet bez leczenia operacyjnego, bez otwarcia tej, usunięcia tych zmian zapalnych byłoby ją szansą wyleczyć. Ale oczywiście, jeżeli już z drugiej strony wyrostek, tą małżowinę otworzymy po bocznej, z bocznej ściany i usuniemy wyrostek haczykowaty, to aż się prosi, żeby tam wejść na chwilę z narzędziem i ten stan zapalny usunąć nadmiarowy błony śluzowej i wtedy oczywiście leczenie zachowawcze, które by następowało w ciągu trzech do sześciu miesięcy po tym leczeniu operacyjnym, miałoby sens i by znacznie tutaj sytuację poprawiło. Także reasumując, u takiego pacjenta, który ma dolegliwości głównie pod postacią blokady nosa, może mniejszą kataru czy mniejszych objawów zatokowych, ja bym na pewno bym skorygował przegrodę nosa, bo tu już widać to skrzywienie i, i szczególnie w tylnym odcinku, na pewno zmniejszyłbym te małżowiny nosowe dolne, które są widoczne, szczególnie ta prawa, ale oczywiście lewą przy okazji też delikatnie można by spróbować zmniejszyć, tak żeby ta drożność po obu stronie była prawidłowa i dobra. Natomiast co do operacji zatok, oczywiście można by tą sytuację zostawić, tak jak teraz jest i też tego nie robić. Jest to jedna z rozsądnych opcji. Natomiast jeżeli już operować zatoki, to w minimalnym oczywiście zakresie, bez otwarcia zatok czołowych, bez otwarcia zatok sitowych czy klinowych. Zdecydowałbym się tylko ewentualnie na otwarcie małżowiny puszkowej środkowej po stronie prawej i otwarcie obu stronie wyrostków haczykowatych z usunięciem tych zmian zapalnych, które są widoczne tutaj w dnie zatoki szczękowej po stronie prawej. Nic więcej bym tutaj nie robił. Oczywiście przy, po przygotowaniu do operacji, po wykonaniu takiego zabiegu, płukanie nosa z lekami przeciwzapalnymi przez okres kilku miesięcy, tak żeby to wszystko wygoić. I myślę, że kontrolą, kontrolą nie byłaby oczywiście tomografia komputerowa, która nie ma sensu u takiego pacjenta po operacji. Kontrolą byłaby endoskopia i w endoskopii ocena sytuacji, czy pacjent rzeczywiście jest wyleczony, czy ma tutaj ten stan zapalny unormowany i czy drożność jest dobra. Także takie leczenie bym zaproponował pacjenta, przekazałem tę informację pacjentowi. Sprawiał wrażenie, że bardzo, tak powiem, pomogła mu ta, ta ocena i teraz wie przynajmniej, jak to wszystko w szczegółach wygląda, wie o co zapytać lekarza przy podpisywaniu zgody na zabieg operacyjny i myślę, że w porozumieniu z lekarzem, chirurgiem, który będzie go operował, ustali dokładnie zakres tego leczenia operacyjnego i taki zakres będzie wykonany. I także pacjent świadomy, bardzo rozsądne pytanie, świadome pytania, rozsądne pytania na podstawie tomografii planowanego leczenia i właściwie dzięki temu wiemy, co dokładnie robić. Oczywiście no, nierozsądnym postępowaniem byłoby zgłoszenie się do lekarza po leczeniu operacyjnym z pytaniem, czy to, co było wykonane, było rozsądne. No tutaj jakby oczywiście można podyskutować sobie akademicko, czy planowane, zaplanowane kiedyś tam leczenie i wykonane to leczenie było sensowne, czy nie. To tego już do końca nigdy nie będziemy wiedzieli i przede wszystkim zastanawianie się nad tym nie ma większego sensu, bo co z tego, że ustalimy, że leczenie mogłoby być delikatnie inne wcześniej, natomiast bez <laughs> potwierdzenia tego w żaden sposób nie jesteśmy w stanie tutaj nic sensownego zrobić, bo no, rozważanie, czy leczenie operacyjne ma sens, tylko rzeczywiście ma sens, jeżeli zrobimy to przed operacją. Jeżeli to zrobimy po operacji, to właściwie jest to troszkę za późno. Byłoby oczywiście rozsądnie, myślę, że być u lekarza przynajmniej na miesiąc przed leczeniem operacyjnym, bo ewentualne Wdrożone leczenie zachowawczego przed operacją mogłoby poprawić sytuację i ułatwić lekarzowi i chirurgowi podjęcie leczenia samego operacyjnego. Więc myślę, że optymalnym okresem do zgłoszenia się do lekarza z prośbą o kontrolę planowanego leczenia byłby miesiąc przed operacją, bo wtedy możemy wdrożyć takie postępowanie, które miałoby sens i pomogłoby pacjentowi doczekać zabiegu w optymalnej formie i w związku z tym też ułatwić jemu i, i chirurgowi wykonanie tego zabiegu i najlepsze możliwe gojenie po zabiegu. Mam nadzieję, że ten, ten przypadek pacjenta Wam <clears throat> dostarczy ciekawe informacje i zapraszam Was do kontaktu ze mną i pytania o Wasze sytuacje medyczne, zabiegowe czy niezabiegowe. Bardzo chętnie, i tak jak z tym pacjentem porozmawiałem, tak chętnie z Wami porozmawiam, opowiem Wam, czy Wasze plan, plany operacyjne leczenia, takie czy inne, są według mnie rozsądne i może Wam to ułatwi podjęcie decyzji, czy Wasze planowane leczenie ma sens, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie z kanału R L Rafał Chmielewski. Hej!